Nie umiesz w muzykę? Nie chcesz się uczyć, bo jesteś nieudacznikiem życiowym? Spokojnie, możesz dalej być jebanym nieukiem. A to dzięki internetowi. W tym filmie pokażę Ci, jak grać melodię bez nauki gry na pianinie. Po prostu wejdź na stronę podaną w opisie filmu. Kliknij Examples i wybierz jakikolwiek utwór. Potem kliknij w 3 kropek, a następnie Load Chords. Naciśnij melody, strzałkę odtwarzania i graj za pomocą klawiszy klawiatury pokazanych na klawiszach pianina. Słyszysz, jakie to proste? Teraz możesz udawać przed innymi, że jesteś wybitnym twórcą i każdy ci uwierzy.